Cześć wszystkim, z tej strony S K J M Gaming, a to jest kolejny odcinek z Call of Duty Modern Warfare dwa. Oczywiście lecimy sobie z kampanią, bez przedłużania lecimy do kolejnej misji, e, bliskie wsparcie w Meksyku. No i na wstępie chciałem zachęcić wszystkich do zostawienia łapki w górę i suba z dzwonkiem na kanale. No i co? E, ja siadam do tego odcinka od razu po tym, jak, e, wrzuciłem ten wczorajszy, więc, e, więc tutaj szybko nagrywam, żeby było mniej więcej codziennie odcinki. Lecimy sobie do naszej kolejnej misji.
Ładowniczy, załadować działka!
Tak jest!
Wyznacz kurs na kompleks!
Tak jest.
Działonowy, szykuj się, masz być w gotowości, dopiero zaczynamy.
Zrozumiałem.
Pilot, przejmij stery! Masz krążyć nad celem i utrzymywać zasięg!
Sir!
Połącz mnie z generałem.
Przyjąłem, chwila. Shepard na linii.
Dowództwo Złoty Orzeł, tu cień jeden, słychać mnie?
Głośno i wyraźnie. Co się dzieje?
Ocaliłem twoich ludzi. Dobrze, że mieli tam anioła stróża.
Po to tam jesteś. Masz jakieś dobre wieści?
Mamy namiar na Hasana. Zbliżamy się do celu, utniemy sobie z tym cholernym draniem małą pogawędkę.
To właśnie chciałem usłyszeć. Melduj, kiedy dorwiecie Hasana.
Tak jest, bez odbioru. Do wszystkich cieni! Ci tam na dole! Meksykańskie siły specjalne i jeden cztery jeden. Teraz są dla was jak bracia! Działajmy razem i zakończmy to, jasne? Tak jest! Dobra! Ghost, tutaj cień jeden, krążymy nad kompleksem, czekamy na wasz znak.
Cień jeden, tu Bravo zero siedem. Oznaczymy naszą pozycję laserem.
Przyjąłem zero siedem.
Jak znajdziemy Hasana?
Będzie miał uzbrojoną ochronę. Prezent od kartelu.
Sporo tu kryjówek.
Graves osłania nas z powietrza. My bierzemy budynki.
Zrozumiano.
Oznacz nas.
Cień jeden, jesteśmy na wschód od kompleksu. Pozycja oznaczona.
Trochę łatwiej będzie mi zrobić tę misję, bo już ją robiłem, ale pamiętam, że pierwszy raz misję wykonywałem dosyć ciężko, mniej więcej wiem, o co w niej chodzi. No i misja, to jest misja taka rozpoznawcza, można powiedzieć, samolotem.
Monitoruję. Tak jest.
Nasi są oznaczeni laserem pod czerwonym. Możesz potwierdzić?
Gdzie oni byli? Tu.
Potwierdzam kontakt.
zero siedem, potwierdzam sygnał.
Cień jeden, uwaga. Hasan przemieszcza się razem z obstawą. Osłaniaj teren, my oczyścimy budynki. Odbiór.
zero siedem, potwierdzam. Ma ochroniarza. My zabezpieczamy teren, wy wchodzicie do środka. Gotowi.
Zrozumiano.
Szukaj celu z uzbrojonym strażnikiem. Znajdźmy tego skurwiela.
Cień jeden, ze stajni wyjechała ciężarówka, jedzie na zachód.
Jasne? Śledzić ten pojazd.
Tak jest, śledzę cel.
Pojazd kieruje się na południowy zachód drogą gruntową. Mamy tu nieznane osoby.
Żeby były tu plantacje pewnych,
Zdaje się, że to kolejni rolnicy.
Są uzbrojeni?
pewnych takich zielonych rzeczy.
Nie, żadnej broni i strażników.
Zrozumiano. Szukajcie dalej.
Ciężarówka zatrzymała się na drodze.
Cień jeden, mamy cele przy szklarni na północnym zachodzie. Oznaczamy je.
zero siedem, nie widać celu. Co robimy?
Konwój wojskowy jest coraz bliżej. Robimy rozróbę. Może się ruszy i wtedy go łapiemy.
Graves, atakujcie cele na zewnątrz. Zajmiemy się budynkami, jak będzie czysto.
Przyjąłem zero siedem, nie wychylać się. Uwaga, atakować wyłącznie uzbrojony personel. Nie strzelać w budynki.
Potwierdzam, tylko uzbrojone cele.
Użyj dwudziestki piątki, żeby zmniejszyć zniszczenia. Czas na koncert.
No dobra, tu, tu mamy jakieś uzbrojone cele, bo ich widzę trafiłem.
Nawigacja potwierdza, możecie atakować.
Cienie.
Ostrożnie, cywile w sektorze.
Strzela!
Nie strzelać do budynku.
Kurde. Co?
Atakujcie cele na zewnątrz. Zajmiemy się budynkami, jak będzie czysto.
Dobra.
Przyjąłem zero siedem, nie wychylać się.
Trzeba odkurzyć mieszkanie.
Uwaga, atakować wyłącznie uzbrojony personel.
Dobra, cicho, nie teraz chyba.
Nie strzelać w budynki.
Potem odkurzę.
Po której?
No jak skończę nagrywać.
Potwierdzam, tylko uzbrojone cele.
A, bo ty nagrywasz.
Użyj dwudziestki piątki, żeby zmniejszyć zniszczenia.
No. Jak to nagram, to skończę, to pójdę odkurzyć.
Czas na koncert.
No kurde, no. Nie mogę ich tutaj trafić, bo oni są przy budynku i są ten.
Nawigacja potwierdza, możecie atakować.
Cienie.
Ostrożnie, cywile w sektorze.
Strzela!
Nie strzelać do budynków.
Dobra, chyba się udało. Jak on tu przeżył? Dobra, mamy to.
Cudownie. Został jeszcze jakiś personel w okolicy?
Nie, zero ruchu.
Wszystkie widoczne cele zdjęte. Odbiór.
Cień jeden, potwierdzam. Najpierw oczyścimy stajnię. Naprowadzam.
Cel w polu widzenia.
zero siedem, potwierdzam cel. Możecie ruszać.
Cień jeden, ruszamy. Jeżeli wróg wyjdzie, dajcie znać.
Potwierdzam.
Soap, kryj nas z prawej.
Tak jest.
Wchodzimy.
Padnij na ziemię!
Wypatruj, czy ktoś wychodzi.
To kobieta z dzieckiem, nie strzelać! Niezidentyfikowany personel opuszcza stajnię.
Szukaj Hasana.
Uzbrojony personel.
Widzisz wroga?
Przyjąłem. Uwaga na cywili.
Przeciwnik oberwał. Ej, Hasana tu nie ma. Pusto.
Wstrzymać ogień, wstrzymać ogień.
Kurde, cywile zostali.
Kolumna pojazdów zbliża się z południa.
Wroga piechota kieruje się do stajni.
Przyjąłem, Ghost. Wyłaźcie stamtąd, kierujcie się na północ, już.
Graves, czysto. Jasne, ruszamy. Rozjebać ten budynek, już!
Przyjąłem, bliski ostrzał. Ognia, działko czterdzieści milimetrów.
Dobra. Rozwalamy ten budynek.
Dobra robota, cień jeden. Przebijamy się na zachód do szklarni.
To są nasi.
Więcej ludzi w szklarni.
Uwaga, w szklarni są uzbrojeni ludzie.
Kontakt!
Trzymać ogień! Hasan może być w środku.
Możemy zajrzeć do wnętrza budynku?
Tak jest, chwila.
Wyłącz podczerwień i poszukaj Hasana w szklarni. Nie widać celu, mamy tylko uzbrojony personel.
Ghost, cofnijcie się, bierzemy tę szklarnię na cel.
Zrozumiano.
Ognia, rozwal tę szklarnię.
Dobra, przerzucimy tą rakietę.
Rakieta odpalona.
Cień jeden, cel trafiony. Idziemy dalej.
Zrozumiałem, zero siedem.
Są już skończeni.
Dobić ich.
Gdzie on się podział? Musi być w tej bazie.
Cień jeden, za ile przybędzie konwój?
Jest sześć kilosów stąd. Pośpieszcie się i eksfiltrujcie.
Dam znać, Rodolfo.
Dobra. Graves, załatwiamy eksfiltrację. Uwaga, na koniec atakujemy budynek główny. Odbiór.
Uwaga, mamy ruch w budynku.
Zrozumiano, zero siedem. Utrzymajcie pozycję, aż oczyścimy teren.
Nie atakować budynku.
Ej,
Podział. Musi być w tej bazie.
Cień jeden, za ile przybędzie konwój?
Jest sześć kilosów stąd. Pośpieszcie się i eksfiltrujcie.
Dam znać, Rodolfo.
Dobra. Graves, załatwiamy eksfiltrację. Uwaga, na koniec atakujemy budynek główny. Odbiór.
Uwaga, mamy ruch w budynku.
Zrozumiano, zero siedem. Utrzymajcie pozycję, aż oczyścimy teren.
Cień jeden, mamy wrogów! R P G! W lewo, już!
Mamy ruch, piechota wroga.
Cień jeden, wrogowie na wieży ciśnień.
Uwaga, w pobliżu są cywile. Nasi są pod ostrzałem. Zrób na nich zbliżenie.
Mm, Ghost oberwał.
Likwidacja.
Mamy rannego.
Nasi potrzebują zasłony ogniowej. Rozpętaj piekło. Dobry strzał.
Wypatruj wroga.
Droga wolna.
Ghost, zero ruchu. Co u was?
Wyliżę się. Pocisk trafił w płytę.
Dokładnie. Dobrze, że wy macie lepszego cela.
Przyjąłem, zero siedem.
Zrozumiano. Ruszamy.
Strzelam!
Wrogowie na podwórzu.
Osłaniaj naszych. Prosto w cel. Ghost, nie widać ruchu.
Przyjąłem. Idziemy do wejścia.
Tak, widzimy was. Uwaga! Konwój jest o trzy kilometry stąd. Spinać dupy.
Zrozumiano.
Alejandro, co z eksfiltracją?
Na miejscu za pięć minut.
Będzie gorąco.
No to do roboty.
Forsujemy.
Cień jeden. Namierzyłem Hasana.
Ucieka na górę.
Graves wyłazi na piętro. Północny zachód.
To są Hasan, nie?
Możliwe, że to nasz cel.
A nie, tu jest Hasan.
Tak, to Hasan.
Więcej wrogów na podwórzu.
Załatwić ich.
Namierzyłem Hasana! Biegł do środka!
Nie atakować budynków.
Cień jeden. Hasan namierzony. Idziemy po niego.
Cel schronił się w budynku na piętrze. Południowy zachód.
Gleba!
Nasi się tym zajmą.
Na ziemię już!
Kurwa, kim jesteście?
Przyjąłem zero siedem.
Meksykańskie siły specjalne!
Osłaniamy was.
Idziesz z nami!
Cień jeden, tu prawo zero siedem. Mamy go! Cel przechwycony.
Przyjąłem zero siedem. Jak eksfiltracja?
Tu Wiktor jeden jeden. Eksfiltracja za dwie minuty.
Uwaga, konwój wojskowy zbliża się do O D.
Zrozumiano. Do wszystkich jednostek. Konwój zbliża się do obszaru działań.
Przyjąłem cień jeden. Macie dobre oko.
Alejandro, co robimy?
Są po stronie kartelu!
O kurde.
Strzelać bez rozkazu!
Cień jeden, słyszeliście?
Tak jest. Uwaga! Meksykańskie oddziały są traktowane jako wróg. Możesz atakować konwój.
Broń uzbrojona!
Leci rakieta. Pocisk odpalony.
Unikać ostrzału budynków. Cel dostał.
Nie wykrywamy ruchu.
Do wszystkich jednostek wykryte cele zneutralizowane. Możecie kontynuować.
Przyjąłem cień jeden.
O, bo tu masz.
Eksfiltracja w drodze.
Dobra, udało się.
Dalej, dalej!
Jestem majorem Al-Quds! Nie macie prawa!
Tul kurwa pysk!
Zapłacicie za to.
W samą porę, bracie!
Nie zostawiłbym was!
Ewakuujemy się przez Olmedę.
Możemy natrafić na opór.
Mamy wsparcie powietrzne, poradzimy sobie.
Dobra!
Jazda!
Cień jeden, mamy przesyłkę. Wracamy do bazy.
Kaczek, żyłka, jebana przynęta. O to właśnie chodzi, cienie! Wiecie, że to kocham, kurwa! Łączcie z generałem.
Przyjąłem.
Graves, chcę dobrych wieści.
Mamy go. I właśnie eskortujemy go do bazy.
Pośpieszcie się, nie możemy go tak długo trzymać.
Przyjąłem.
Uwaga, na północy jest miasto.
Monitoruję.
Uwaga, nasi zatrzymali się na drodze.
Do wszystkich, co to za opóźnienie?
Cień jeden, mamy ruch na stacji paliw przed nami. Możliwe, że to ludzie kartelu. Namierzam.
Zrozumiano, przeprowadzimy zwiad. Bądźcie gotowi ruszać. Obserwator, namierzyć tę stację benzynową, szybko.
Widzę cel.
Nawigacja, identyfikacja stacji benzynowej.
Tak jest, nakładka ustawiona.
Sporo nieznanych celów w terenie.
Poszukaj broni, sprawdźmy, czy ludzie kartelu proszą się o kłopoty.
Nie widać broni. Niezidentyfikowany personel na południe od stacji benzynowej.
Czy na północ od stacji benzynowej, czy gdzie?
No to zaczynamy zabawę. Do wszystkich brak widocznych wrogów. Macie zielone światło.
Cień jeden zrozumiano, ruszamy. Rodolfo w drogę.
Do cieni, drużyna terenowa w ruchu, osłaniajcie ich.
Ktoś przechodzi przez jezdnię.
Co on odpierdala?
Cień jeden, chyba mamy tu problem.
Z drogi! Rodealo, Rodealo, robi go!
Na południu.
Po prawej!
Pojazd oberwał, jest na skrzyżowaniu.
Wysiadać, wysiadać! Cień jeden! Trzymać ogień, trzymać ogień!
Uzbrojeni ludzie na skrzyżowaniu.
To pieprzona zasadzka! Obserwator ognia, osłaniaj naszych ludzi!
Zdaje się, że nasi się przemieszczają.
Kryć się, kryć się!
Do wszystkich ostrzał niebezpiecznie blisko, zdajcie raport, jak będziecie mogli!
Cień jeden, udało się. Nie ponieśliśmy strat. Hasan zabezpieczony.
Cień jeden, nie strzelać do cholery!
zero siedem zrozumiano. Pułkowniku Vargas, co dalej?
Cień jeden, okopiemy się w budynku za nami. Odbiór!
Przyjąłem. W ruchu!
Nasi wchodzą do restauracji.
Nawigacja, oznacz ten budynek.
Bo to cywile byli, kurde. To strasznie ciężko rozpoznać cywili od żołnierzy.
Wysiadać, wysiadać!
Uzbrojeni ludzie na skrzyżowaniu.
To pieprzona zasadzka! Obserwator ognia, osłaniaj naszych ludzi!
Cień jeden! Wstrzymać ogień, wstrzymać ogień!
Zdaje się, że nasi się przemieszczają.
Kryć się, kryć się!
Do wszystkich ostrzał niebezpiecznie blisko, zdajcie raport, jak będziecie mogli!
Cień jeden, udało się. Nie ponieśliśmy strat. Hasan zabezpieczony.
zero siedem zrozumiano. Pułkowniku Vargas, co dalej?
Cień jeden, okopiemy się w budynku za nami. Odbiór!
Przyjąłem.
W ruchu!
Nasi wchodzą do restauracji.
Nawigacja, oznacz ten budynek.
Czysto!
Nie strzelać! Cywile opuszczają strefę działań.
Spieprzają stąd. I słusznie.
Widzę naszych, są na dachu restauracji.
Rodolfo, wezwij helikoptery!
Tak jest.
Baza! Tu Wiktor trzy jeden, proszę o natychmiastową ewakuację. Jesteśmy na dachu restauracji w Olmedzie.
Sprawdź na wschodzie! Widzę ruch na wzgórzu!
R P G! Padnij!
Gdzie?
Cień jeden, jesteśmy pod ostrzałem R P G ze wschodu!
Zrozumiano. Atakuję.
Widzę R P G. R P G zlikwidowany.
Uwaga!
Wróg z R P G sprzątnięty.
Żołnierze kartelu przy kościele.
Zrozumiano. Kościół. Obserwator, ostrzelaj tych z kartelu, ale nie strzelaj w kościół. Mogą tam być cywile.
Padnij!
Niezły strzał.
Siekiera trzy jeden w drodze. pięć minut.
Do wszystkich helikoptery ekstrakcyjne w drodze. pięć minut.
R P G!
R P G zdjęty.
R P G, uwaga!
Grupa idzie na stację benzynową. Z północnego wschodu nadciągają pojazdy, cmentarz. Ludzie kartelu na stacji benzynowej.
Mogę tego samochodu wziąć.
Brawo.
Jestem pod ostrzałem!
Likwidacja.
Cień jeden, nie strzelać do cholery!
Powiem wam, że ogólnie ciekawa misja, bo y, z tym samolotem, no ale też jakby jest trochę takiej monotonności,
Prosto w cel.
Lekki ostrzał ze stacji benzynowej.
więc no taka misja w miarę okej, no ale nie jedna z ciekawszych. Ale no, można się w miarę do, do niczego przyczepić, bo fajnie. Taka, y, taka jedna z że
Na razie brak ruchu.
Brawo zero siedem, tu cień jeden.
średniejszych misji, ale też fajna i daje zabawę.
Wszystkie widoczne zagrożenia zdjęte.
Nie wiem, jak się ogląda, ale mam nadzieję, że mam nadzieję, że wam się podoba.
Tak jest, nie mamy dużo amunicji, lepiej oszczędzajcie. Sierżancie, jak sytuacja?
Hasan zabezpieczony. Wciąż jest bucem.
A wy jesteście równie bezmyślni jak wasza broń.
Brawo siedem jeden, zamknij Hasanowi mordę.
Uwaga, cienie, nadjeżdżają pojazdy. Boisko południowy zachód.
Uwaga!
Południowy zachód.
Załoga moździerza zlikwidowana.
Cel dostał.
Wrogowie na południowym zachodzie.
Możesz atakować wszystkie cele. Niezły strzał.
Przeładowuję.
Prosto w cel.
Drużyna przeciwlotnicza na wschód od boiska.
Kurde. Ku, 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 ku.
Flary!
Armia przemieszcza się z północnego wschodu.
Kurde, te załogi R P G są przerąbane.
Drużyna przeciwlotnicza zlikwidowana.
Alejandro, gdzie eksfiltracja? Kończą nam się naboje.
Będą za minutę!
Właśnie widzę, że przez boisko jadą pojazdy wojskowe.
Śmigłowiec leci z południowego zachodu.
Tak jest.
Wysyłają wszystko, co mają. No proszę, zwalczymy korupcję w jeden wieczór.
Zostały trzy magazynki! Zostały mi dwa magazynki!
Kończy mi się amunicja!
Szykować noże! Nie zginiemy na klęczkach!
Pocisk nadlatuje.
To Goat się...
Wóz pancerny jedzie drogą na północ.
Kontruję flarami.
Goat się chce na noże bić, jak tylko nas strzelają z R P G-ów.
Broń gotowa!
Kurde, gdzie jest to stanowisko? Tych, co wystrzelają do mnie rakiety.
Namierzył nas pocisk.
Skąd?
Odpalam flary.
Jestem pod ostrzałem!
Ghost, otaczają nas tu!
Żołnierze kartelu przy szkole.
Rakieta! Rakieta!
Flary odpalone.
Nie wiem, strzelam to tu są.
Uzupełniam amunicję. Drużyna przeciwlotnicza padła. Kontynuuję ostrzał.
Graves, przestańcie do nas strzelać!
Widzę drużynę przeciwlotniczą na zachód od budynku szkoły.
Ostrzeliwują nas z południa, przy szkole!
Drużyna przeciwlotnicza zlikwidowana. Do wszystkich jednostek, tu Siekiera trzy jeden. Nadciągamy z południowego zachodu. Czas trzydzieści sekund.
Siekiera trzy jeden, tu cień jeden, przyjąłem. Nasi są na dachu restauracji, strefa lądowania będzie pod ostrzałem. Zostaniemy na stanowisku, żeby was osłaniać. Odbiór.
Tak jest, nadciągamy. trzy jeden, bez odbioru.
Ekstrakcja za trzydzieści sekund.
Tak jest!
Drużyna przeciwlotnicza przy moście. Strona północna.
Szlak, koniec amunicji!
Masz! Ostatni magazynek! Atak udany.
Drużyna przeciwlotnicza zlikwidowana.
Graves, pojazd opancerzony blokuje nam wyjście! Potrzebne wsparcie powietrzne!
Obserwator, atakować te pojazdy! Kiedy te chuje sobie uświadomią, że Hasan jest nasz?
Nadlatuje pocisk!
Północ! Jednostki pancerne jadą przez most!
Więcej pojazdów pancernych przejeżdża przez most. Północna strona.
Drużyna przeciwlotnicza padła.
Ładuję amunicję, uwaga!
Cień jeden, tu Siekiera trzy jeden. Jesteśmy na pozycji.
Przyjąłem trzy jeden, lądowisko jest na zachód od budynku. Nasi są już w drodze.
trzy jeden, przyjąłem.
Brawo zero siedem, przybyła ewakuacja. Idźcie na zachód od budynku, czekają na was.
Zrozumiano cię jeden, idziemy! Ghost, Soap, Rudy!
Dobra, nadleciał chyba
Ruszamy, jazda!
Tak jest, ruszamy.
ten już helikopter, który zabierze Ghosta.
Tak jest, dzięki Bogu.
Tak, dobra.
Zrozumiano. Brawo zero siedem, lądowisko zabezpieczone, możecie ruszać.
Zrozumiano, ruszamy.
No więc taka misja, powiem wam, jak ktoś lubi sobie
Wszyscy wsiadać!
To powinno dać kartelowi do myślenia, co?
postrzelać z samolotu, który ładuje naprawdę ciężkie naboje i można dużo
Oj da, hermano. Stracili dziś coś więcej niż tylko żołnierzy.
Co masz na myśli?
rozwalić, no to jak najbardziej misja dla was.
Reputację.
I powiem, że to była słaba misja, bo była bardzo ciekawa i
Las Almas wieści szybko się rozchodzą.
trzy jeden, jesteśmy gotowi.
fajna.
Cień jeden, tu Siekiera trzy jeden.
Mi się w miarę podobało, tylko mówię, troszkę grałem drugi raz, coś mi się podobało, bo widziałem w miarę co robić, ale za pierwszym razem trochę nie mogłem
Personel i ładunek bezpieczny. Wracamy do bazy.
Pięknie, trzy jeden.
skumać, jak to wszystko działa i, i ciężko mi się przechodziło tę misję, ale teraz już było wszystko ok.
Wszystkie cienie w drodze.
Na kola!
Widzicie wyraźnie?
Widzę.
Gotowe.
Dobra, przekaz na żywo.
Znasz arabski?
Nie.
A perski?
Nie.
No pewnie. Więc pozwolisz, że będę mówił po waszemu. Bo jesteście niedouczonymi kundlami.
Ech, wygląda na to, że źle zaczęliśmy, Hasanie.
Mówisz do oficera sił specjalnych.
Jesteś przywódcą organizacji terrorystycznej.
I niby kto to mówi?
Jaki masz cel, majorze?
A w jakim celu zbombardowaliście mój kraj?
Cóż, zgaduję, żeby cię rozjebać?
Jesteś bezczelnym przygłupem. Nauczysz się szacunku, gdy twoja ojczyzna zapłonie.
Sprzedałeś się kartelowi, Hasanie. Więc gdybyś zniknął, nikt nie wiedziałby, gdzie szukać twoich jebanych zwłok.
<laughs> Torturowanie mnie sprawiłoby ci przyjemność, co?
Skąd masz amerykańskie rakiety?
Nie obchodzi mnie, skąd je ma, a dokąd zmierzają.
Tylko spójrz, Hasanie. Albo skończysz jako karma dla kojotów, albo zaczniesz gadać.
Jestem zakładnikiem. To nielegalne.
Jesteś jeńcem wojennym.
Iran nie toczy wojny z Meksykiem. Nie łamie żadnego prawa. To ci ludzie i ich dowódcy je łamią.
Ty i twój generał Gorbani złamaliście...
Ani słowa o nim! Zabiliście go! Zapłacicie za tę zbrodnię!
Ten dupek ma trafić za kratki i tam zgnić albo trafić do dołu z wapnem.
Generale. Śmierć Hasana oznacza wojnę. Więzienie go jest nielegalne. W tej chwili to niebezpieczne.
Powiedz, że masz jakieś rozwiązanie, Laswell.
Właśnie nad tym pracuję.
Dowódco, pozwól to zakończyć.
Niczego bardziej nie pragnę. Lecz Laswell ma rację. Bez dowodów trzeba go wypuścić i podążać jego tropem.
Czy to żart? Dopiero go złapaliśmy.
Obawiam się, że nie.
Znaleźliśmy coś w jego telefonie?
Tak, chyba mamy trop.
Dobrze. Odstawcie go i wypuśćcie.
No dalej, idziemy.
Udało nam się zhakować dane z telefonu Hasana. Wskazują, że kontaktował się z kimś na wybrzeżu Hiszpanii, kiedy go złapaliśmy. Sygnał pochodzi z fermy, która służy kartelowi za dziuplę. Leży na odludziu, nad wodą.
Idealna do przemytu towarów, w tym i rakiet.
Musimy się tam dostać i poszukać rakiet.
Zdjęcia pokazują cztery budynki i latarnie. Musimy zrobić zwiat w środku, ale okolicy pilnuje kartel.
Wysoka trawa ułatwia ukrycie się w odpowiednim stroju. Stroju maskującym.
Dokładnie. Będę wypatrywać ruchów i ewakuuję was łodzią.
Nie powinnaś być tam sama, Kate. Bez wsparcia.
Trójka to już tłum. To nie nasz rewir, John. Działamy powoli i po cichu. Jesteśmy tu nieoficjalnie, na własną rękę. Dam znać, kiedy będę na pozycji. Znajdźmy te pociski, nim Hasan odpali je nam za plecami.
No więc tu widzowie macie małą zapowiedź już kolejnego odcinka, więc ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Zrobiliśmy w końcu dwie misje, no ale to były dwie takie misje w akceptowalnym czasie i też jakby w jednym, można powiedzieć, jednej takiej tematyce właśnie leciliśmy samolotem, więc chyba się nie obrazicie. Więc z moich obliczeń wynika, że zostało jeszcze dziewięć misji, ale jeszcze nie wiem, czy się wszystko przekonamy. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, to możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonkiem na kanale. No i do następnego. Siemano.